Hej, witajcie serdecznie. Dzisiaj draping zielony. Mamy zdrapkowego milionera za dwadzieścia złotych, grubą kasę za dyszkę i bajeczną kasę. Mamy tu numerek trzy, dwanaście oraz siedem. Wybrałam najbardziej moje szczęśliwe, także mam nadzieję, że coś tu będzie. Trzymajcie mocno kciuki i zapraszam do oglądania. Ja zaczynam od bajecznej kasy z numerkiem trzy. Szukamy tutaj skrzynię, będzie dwukrotność wygranej, a worek z takim dolarem, ze znaczkiem będzie wygrany. Dobrze, takie symbole, a tu mamy jeszcze szukać cyferek. jedenaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem, trzy i dziewięć. To są nasze wygrywające liczby. Mamy dwadzieścia pięć, dwa, o, wszystko obok. siedemnaście, trzydzieści osiem i jedyneczka. No może lepiej postawmy na te symbole. Coś tu się pojawi, czy nie? cztery, dwadzieścia dziewięć, osiemnaście nie ma, dwanaście. Jest worek! <laughs> Mamy pierwszą wygraną. O, to cieszy, od razu lepiej się drapie. czterdzieści, piąteczka, dwadzieścia osiem, trzydzieści dziewięć, dziewiętnaście nie ma. No i ostatni rządek tutaj podrapiemy. Siódemki nie mamy. trzydzieści dwa, piętnaście, trzydzieści cztery i dwadzieścia sześć. Mamy więc worek, a tu jest wygrana. Wow! dwadzieścia złotych na wydane. Dzisiaj wydaliśmy czterdzieści złotych. Także połowa już się zwróciła. Gruby cash z dwunastką. Mamy tutaj świnkę, skarbonkę znaleźć lub plik banknotów, co nam podwaja wygraną. No ja obstawiam, że tu będzie symbol <laughs> albo wygrywające liczby czterdzieści, piętnaście, dwa, trzydzieści jeden i trzydzieści trzy. A szukamy, szukamy gdzieś tutaj nisko. Trzynastka. Ale jaka wygrana tutaj się kryje. pięćset tysięcy złotych. dwadzieścia sześć, osiemnaście, nie mamy. osiem i dwanaście. No, numerek dwunasty tu jest, ale nie trzeba nam, tylko tu trójeczka. No, mamy na górze dwójkę, szukamy dalej. dwadzieścia siedem, siedem, trzydzieści pięć i dziewięć. A teraz poprosimy jakiś symbol. Aj, piątka, nie ma. cztery, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, czternaście. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia pięć, trzydzieści osiem i trzydzieści cztery. No niestety. N. Co tam jeszcze jest? I C. No jednak się okazuje, że tu jest pusto. Także na razie mamy dwadzieścia złotych, a tutaj z numerkiem siedem. Zdrapkowy milioner. Szukamy pliku, garnca lub sejfu. Sejf by się przydał. Dużo drapania. Zdrapka za dwadzieścia złotych. Trzymajcie mocno kciuki. Tak, coś tu będzie. Dzwon, serce, kapelusz. Hmm. Cienko, cienko. Wiśnie, palma, piłka, awokado. Nie kawa, tylko garnec nam potrzeba. Okulary, perła, kwiatek, gwiazda. Nie, nie, nie. Narty nie, też nie potrzebujemy ananasa, ani cytryny, ani arbuza, ani śliwki. Zbliżamy się do końca zdrapeczki, chmurki, trefl, krem i biedronka. Aj, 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 aj. Także tylko połowa dzisiaj się zwróciła. Zdrapkowy milioner niestety pusty, a bajeczna kasa daje nam dwadzieścia złotych. Zostawcie łapeczki, subskrypcję naszego kanału i zapraszam na kolejny draping. Cześć, cześć!